Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj sobie razem spędzimy dzień. Ja już rano, słuchajcie, byłam na zakupach. Jest słoneczko, ale tak wieje. Słuchajcie, ja nienawidzę wiatru. Bardziej lubię deszcz niż wiatr, serio. A byłam między innymi w Decathlonie kupić takie oto nakolanniki, bo chodzę na zajęcia taneczne i są one nam potrzebne. Jest dużo ruchów takich na kolanach. Zresztą później Wam pokażę mój outfit na tańce, <laughs> bo idę dzisiaj wieczorem, więc musiałam je kupić, no bo moje kolana cierpią. I jadłam już śniadanie, ale nie, teraz czas na drugie śniadanie i pokażę Wam mega, mega opcję. No dobra, nie taką wcale mega opcję, bo nie jestem do końca pewna, czy ona się uda, a mianowicie wczoraj wieczorem zrobiłam ciasto na pancake'i z bananem. Tutaj Wam wrzucę, albo w opisie Wam napiszę dokładnie przepis i zamroziłam to ciasto w takich kosteczkach. I teraz te kostki po prostu wrzucę na patelnię i zrobią się placki. Nie wiem, widziałam ten przepis chyba na TikToku albo na Instagramie, więc jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. Jestem głodna, więc oby wyszło. Placuszki gotowe. Ja dodałam jeszcze sobie tutaj jogurtu greckiego na wierzch. Słuchajcie, nie wyglądają źle, ale nie wyglądają też tak, jak myślałam, że będą wyglądać, więc nie wiem, czy to oni tak trochę ściemniają w tych filmikach, czy ja coś może, nie wiem, dałam za mało oleju, albo za dużo, albo za dużą temperaturę, może patelnia była zbyt gorąca lub za mało. Ciężko stwierdzić, natomiast zobaczmy, jak smakują. Deliciosa. Więc polecam Wam spróbować. O, to jest fajny przepis na takie kryzysowe sytuacje, że wiecie, wpadacie, jesteście głodni, a w zamrażarce już coś macie, wyjmujecie na patelnię i gotowe. Jak wiecie, byłam teraz w Polsce 3 tygodnie. Już trochę czasu minęło, odkąd tutaj wróciłam do Holandii, ale no naprawdę było wspaniale. Gender Reveal Party. Nie widzieliście jeszcze filmiku, to koniecznie sprawdźcie.
Super wydarzenie. Naprawdę było fantastycznie i bardzo się cieszę, że Anielka będzie miała córeczkę. Jakby był synek, to też bym się oczywiście cieszyła, ale no nie wiem, tak jakoś czułam, że będzie dziewczynka. Wszyscy obstawiali, wiecie, chłopca, a tu dziewczynka, a więc podwójne szczęście. Już nie mogę się doczekać, aż pojawi się na świecie to dziecko. Będzie miało naprawdę niezłe życie. No i lecę teraz do Polski znowu za miesiąc, więc dosyć często latam. Czuję się tak trochę, jakbym mieszkała w dwóch krajach. Także super. Będę teraz myć włosy, ponieważ rano nie starczyło mi już czasu, a muszę dzisiaj nagrać parę rzeczy, między innymi rolki włosowe. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że takie nagrywam, a jeżeli nie, to koniecznie sprawdźcie. No i tak, bo włosy potrzebuję mieć do tego odświeżone. W ogóle ostatnio próbowałam sobie zakręcić, bo potrzebowałam szybko zakręcić włosy i próbowałam to zrobić prostownicą, bo nie mam lokówki i nie, ja nie wiem, jak to się robi. Kiedyś to robiłam, ale już nie potrafię tego robić. I po prostu założyłam pasek od szlafroka, a ja tak często zakładam na noc i rano mam loczki, a założyłam na godzinę i już miałam falę, więc super, polecam, jeżeli nie znacie tego sposobu, to tu możecie sprawdzić na moim Instagramie również. Mam swój statyw i teraz zamierzam też nagrać na Instagrama info o promocji w moim sklepie Pinkland. Promocja będzie trwała od 1 maja, prawdopodobnie tydzień. I słuchajcie, duża promocja, więc wyczekujcie na wszystkie produkty, a do każdego zamówienia będę dorzucać koszulkę gratis. Albo taką słodziak, albo też jeszcze mamy w ofercie z jednorożcem, więc słuchajcie, mega się opłaca, bo kupujecie taniej i też dostajecie darmowy produkt, więc koniecznie, koniecznie sprawdźcie tą promocję od 1 maja do 7 maja. Na Pinkland dostępne są piórniki, czapki z daszkiem, piżamki, plecaki, worki, śniadaniówka, taki zestaw, patrzcie, lunchbox i butelka i do każdego zamówienia koszulka gratis. Za pół godziny mam terapię, psychoterapię.
I trochę się zaczynam stresować, bo mam zamiar poruszyć ważny dla mnie problem. Bo w ogóle zastanawiałam się, czy mówić Wam o tym, ale no to nie jest nic, czego powinniśmy się wstydzić, bo jednak wydaje mi się, że każdy powinien chodzić na psychoterapię, przynajmniej kilka sesyjek, żeby sobie uświadomić ważne rzeczy. Natomiast ja tutaj w Holandii mam psycho online i cieszę się, że w końcu zdecydowałam się zapisać na to. Natomiast wydaje mi się, że jak gdybym chodziła tak, wiecie, face to face, to jeszcze więcej pewnie bym z tego wyniosła. Aczkolwiek trzeba dojrzeć do tej decyzji i być na to tak jakby gotowym, bo jeżeli ktoś wam będzie kazał, no to raczej nic z tego nie wyjdzie. A jeżeli tak poczujecie, że no potrzebujecie, to jest ten moment, to wtedy tak, są efekty. Ja w sumie żałuję, że wcześniej nie podjęłam tej decyzji, chociaż miałam do tego taki stosunek, że wiecie, psychoterapia, terapia, Boże, co to jest? Ale jak więcej osób w moim otoczeniu zaczęło właśnie chodzić na psychoterapię, chwalić to i właśnie tak jakby ten stereotyp tak zmieniać w mojej głowie, no to zaczęłam się tym interesować. I właśnie na początku tego roku podjęłam taką właśnie decyzję, bo wydarzyło się parę rzeczy, które chciałam przepracować. I to nie jest tak, że ja mam, wiecie, jakieś ogromne problemy w życiu, z którymi sobie nie radzę, bo przede wszystkim chciałabym popracować nad sobą, nad jakością swojego życia, no ale też przy okazji rozwiązać parę takich rzeczy, które mnie od jakiegoś czasu męczą i właśnie też, które doprowadziły do różnych sytuacji, o których myślę, że nie będę Wam nigdy mówić, no bo w sumie po co, to są akurat bardzo moje prywatne sprawy. No i tak! <laughs> No i tak, więc polecam każdemu przynajmniej spróbować, doświadczyć tego, zobaczyć, czy to jest dla Was, czy Wam to pomoże, jeżeli na przykład właśnie zmagacie się z jakimiś dużymi problemami, już nie wiecie, co z tym zrobić, albo po prostu tak z ciekawości zobaczyć, a nuż Wam się spodoba. Generalnie jest tak, że przynajmniej moja psychoterapia tak wygląda, bo są różne rodzaje, różne nurty terapii, no i różni terapeuci, każdy ma tam swoją jakąś metodę, sposób prowadzenia. Natomiast u nas jest tak, że ja po prostu siadam i gadam o bieżących sprawach zazwyczaj. Czasem też się cofamy w przeszłość. Moja terapeutka też tak jakby Nie mówi swojego zdania, no bo nie może mówić, co myśli na dany temat, ale tak, no to jest takie, wiecie, takie głębokie. Ciężko mi też nawet jeszcze coś o tym powiedzieć, bo nie chodzę tak długo, nie? Natomiast w każdym razie nie sądziłam, że do tego dojdzie. Myślałam długo nad tym, aż w końcu doszło. I w sumie cieszę się, że tak to się skończyło. Dzisiejsza terapia wcale nie była taka zła, więc okej. Natomiast <laughs> to jest jakiś żart. Słuchajcie, wyciągnęłam tutaj ten jeden nakolannik. Ja nawet nie wiem, czy to do końca są nakolanniki. I w sensie tu jest tylko jeden nakolannik. Ja myślałam, że to będą dwa. To jest tylko jeden. <laughs> Nie no, to jest żart. Ale chcę w ogóle sprawdzić, jak to... Dobra, muszę zdjąć buta, czekajcie. Nie no dobra, generalnie to chyba w ogóle nie jest nakolannik. <laughs> Jeden nakolannik, yeah! Jak to wygląda nawet? Nie wiem, kurde, będę musiała jechać w następnym tygodniu i znowu kupić. Dzisiaj znowu sobie pozdzieram kolana. No tak, w ogóle nie chroni. Para, para, kurde. Może dzisiaj coś nagram? Zobaczymy. W każdym razie dzięki za oglądanie.
Nursemaid. I'm a priest. And I a king. We'll wait here with his answer.